Nadprzyrodzone istoty wskazują, że ktoś, kto obecnie nie jest w kontakcie z tobą, żywi głębokie uczucia do ciebie i codziennie płacze w nadziei, że będzie mógł z tobą porozmawiać. Połączenie, które masz z aniołowym świadomym umysłem, przyniosło ci boską wiadomość. Jeśli wierzysz, że boska obecność cię chroni i prowadzi, zapraszam cię do zapisania się na nasz kanał. Chcą wyrazić swoją miłość do ciebie, tęsknią za tobą i martwią się o ciebie. Ważne jest, aby nie porzucać tego cennego związku, ponieważ ci, którzy nie znają miłości, nie rozumieją Boga, który jest synonimem miłości. Bóg otwiera przed tobą nowe drzwi w życiu, drzwi, których nikt nie będzie w stanie zamknąć. Wkrótce cuda wejdą w twoje życie, rozwiązując wszystkie twoje problemy finansowe. Dotyk Boga przywraca utracone możliwości i czas. Zgodnie z tą wiadomością, to jest ostatnia noc, w której wylewasz łzy i martwisz się. Będzie cię błogosławił życiem pełnym obfitości, dobrym zdrowiem, radością i szczęściem. Jeśli tego potrzebowałeś usłyszeć, napisz dwieście dwadzieścia dwa. Pan pragnie, abyś zrozumiał swoje możliwości. Czujesz się wyczerpany, zmęczony i bezradny, ale On jest twoim źródłem siły. Jesteś na progu wyeliminowania wszystkich okoliczności, które mogłyby prowadzić do twojego zniszczenia. Droga, którą powinieneś podążać, stanie się dla ciebie jasna. Wchodzisz w fazę, w której doświadczysz kolejnych zwycięstw i ciągłego postępu. Bóg objawił, że twój życiowy obszar finansowy, romantyczny i duchowy rozkwitnie w nadchodzących tygodniach, a otrzymasz obfitość dziesięciokrotnie większą niż kwota, którą wydałeś. W ciągu kolejnych pięciu dni zostaniesz obdarowany niesamowitymi błogosławieństwami, otworzą się przed tobą drzwi, nastąpi uzdrowienie twojego ciała, a będziesz cieszyć się łaskami, których dotąd nie doświadczyłeś. Pan miał swój cel dla twojego życia jeszcze przed tym, jak sam miałeś plany. Czasami twoje własne plany muszą zawieść, aby boski cel mógł się urzeczywistnić. Wszechmocny pragnie zaprowadzić cię w miejsca, w których nikt z twojej rodziny dotąd nie był. Posiada wpływ, możliwości i łaski, które przekraczają wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś. Jeśli oglądasz ten film, oznacza to, że coś większego i lepszego nadchodzi dla ciebie. Twój anioł wykonuje w tej chwili dla ciebie rewolucyjne działania i jesteś na granicy zalewu błogosławieństw, których dotąd nie doświadczyłeś. Bóg oświadcza, mam wielkie plany dla ciebie, a twoja przyszłość będzie pełna błogosławieństw i cudów, które odmienią twoje życie. Pan, twój Bóg, dokonuje przemiany w twoim życiu dzisiaj. Wkracza w twoje istnienie, aby zamienić wszystkie twoje smutki w radość i wszystkie twoje porażki w nowe początki.
Twoje myśli i uczucia przyciągają Twą przyszłość do ciebie. Troska przyciąga więcej troski, podczas gdy radość przyciąga radość. Staraj się nie martwić i dąż do radosnego i spokojnego życia. Bóg wysyła ci towarzysza, który zaskoczy cię lojalnością, szacunkiem, uczciwością i bezwarunkową miłością. Napisz Amen, aby otrzymać dzisiaj te błogosławieństwa. Jeśli uważasz nasze treści za inspirujące, pozostaw swoje pozytywne komentarze. Dziękujemy za wsparcie, udzielając polubienia, udostępniając i subskrybując nasz kanał. Na końcu filmu zostawię dwie sugestie do obejrzenia. Czuj się swobodnie. Kończę tutaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.